Ale zwracam uwagę na to, jak ludzie mi piszą na przykład odpisz TakeFunowi. Ja bym chciała mu odpisać, tylko on nigdzie do mnie nie napisał.
A, to taki cwaniaczek, widzisz, ja napisałem faktycznie.
Rozumiesz to? Tak, o, ja sprawdzałam, <laughs> tak, sprawdzałam na Instagramie, sprawdzałam na Twitterze, po prostu wszędzie i on nigdzie do mnie nie napisał, a ja bym chętnie mu odpisała i odpowiedziała, że możesz mnie zaczepiać, możesz sobie z tego robić content, jakby dla mnie to jest bez problemu,
Mhm.
Ja nie robię sobie kontentu.
tylko po prostu nie mogę ci publicznie odpowiadać, ale jeśli chcesz się spotkać, to bardzo chętnie z tobą porozmawiam.
O, o, okej.
A coś, coś w tym stylu, nie?
Okej, dobra, dobra, <laughs> dobra.
Tylko, tylko on nie napisał do mnie, bo, <laughs> tylko on do mnie po prostu nie napisał.
Takefuna chyba ucieszy ta odpowiedź. <laughs> Czy przypomnę?
O, widzowie, no taki... Taki samiec alfa gigaczat jak ja. To w ogóle się nie zdziwiłem takim obrotem sytuacji, no jakby... Rozumiecie. Dla mnie to dzień jak co dzień, tak? No. A